Dzień dobry, jesteśmy w sklepie BoboWózki w Ostrowie Wielkopolskim. Spotkaliśmy się dzisiaj z Andrzejem, naszym przedstawicielem firmy Muuvo.
Witam.
Spotkaliśmy się z okazji premiery wózeczka Muuvo. Powiedz nam, Andrzej, skąd pomysł na tak piękny wózek?
Słuchajcie, na rynku już jest dość dużo wózków beżowych, natomiast są to tylko kolory. My postanowiliśmy zrobić coś więcej i zrobić wózek beżowy, ale w stylu boho, nawiązującego do boho. I tu mamy dwa wózki. Jeden to jest boho brown, a drugi to jest boho beige. Różnią się tym, że brown ma tutaj takie akcenty, tak? Beige ma hafty. Z przodu na okryciu na nóżki mamy takie akcenty. Jeśli chodzi o beige, są to hafty. To samo dotyczy spacerówek. Poza tym, że mają brązowe rączki, to jeszcze tu akcenty na brownie, a hafty na beige'u.
A powiedz mi, Andrzej, czym on się różni od waszego do tej pory topowego produktu Quicka S E?
Jest tu kilka znaczących różnic.
No to poprosimy.
Pierwsza, pierwsza to jest amortyzacja, jest tu dłuższa sprężyna zrobiona. Drugi
Dobra, ale ta sprężyna przód czy tył?
to jest na tylnych kołach.
Okej.
To jest na tylnych, na tylnych kołach. Druga rzecz, która różni Quicka S E dwa i Quicka Boho, to jest materacyk. Proszę zobaczcie, u góry jest grubszy, na dole jest cieńszy. Tutaj widzimy z profilu. Kolejna rzecz to jest...
Daj, bo ja potrzymam, będzie wygodniej.
Dobra. Kolejna rzecz to jest torba. Jest to zupełnie inny kształt. To jest bardziej glamour. Do tej torby, jeśli przymierz sobie,
Pokaż, przymierzę sobie. Myślę, że będzie mi dzisiaj pasować.
O, idealnie.
Jest idealna, pięknie się prezentuje.
idealnie. No to jeszcze, no to jeszcze jeden prezencik, zobacz.
O, to ja, to ja, to ja, to ja.
O, to jest etui, etui na telefon.
Żeby było sprawiedliwie.
Jeśli chodzi o wersję beige, jest tam zamiast,
Jesteśmy wystrojone.
<laughs> Wychodzimy na miasto dzisiaj.
<laughs> Idziemy na miasto.
tak, zamiast, zamiast etui na telefon jest kosmetyczka.
W tym, tak?
Tak, w wersji,
Okej.
Mhm.
wersji, w wersji beige.
A pokażemy ją też?
Tak, oczywiście ona jest w torbie, już wyciągam.
Dobra.
Szczegóły mają znaczenie.
Tak, oczywiście. Jeszcze pokaż, Monika, może, bo ta torba jeszcze ma w środku długi pasek, więc możemy sobie podmienić i niekoniecznie na wózek, to możemy sobie dać ją też na ramię.
Tak. Tak, jasne. Zaraz sobie tutaj uzapniemy. Więc myślę, bardzo fajny montaż. Zaraz sobie tylko złapię z tej strony. Andrzej, mógłbyś mi pomóc tutaj gdzieś z tej strony?
Jasne. Tu mamy zamontowane przedłużki do wózka.
Mhm.
Je oczywiście można ściągnąć
Można
Jasne.
z jednej i z drugiej strony.
wypiąć, ok. Proszę.
Wtedy masz fajną torebkę.
Dobra.
I teraz proszę zobaczyć, elegancko i tak naprawdę w ogóle nie wygląda jak torba pielęgnacyjna, możemy spokojnie iść z nią na zakupy.
Pięknie. Dobra, ale oprócz tej amortyzacji jeszcze, Andrzeju, i materacyka, to dodatkowo coś jeszcze?
Ym, Torba plus jeszcze kosmetyczka czy etui na telefon.
Mhm. Okej.
No i tu skupiliśmy się już na designie i cały ten design, który widzicie, czyli szczotkowana rama, ale w takim kolorze złotym, satynowym.
Czyli jest szansa, że ta rama, tak, nasza ta rama szczotkowana nie będzie się rysowała tak szybko?
Czyli naszym ulubionym. <laughs>
Szczerze, to ona już jest specjalnie porysowana nawet, <laughs> także, także nie, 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 nie.
Okej, dobra. <laughs> Czyli nie będzie zarysowań widać, okej. Ja myślę, że dużo znacznych różnic, okej, ale jeszcze myślę, że warto powiedzieć to, co ma też wcześniejsze S E, czyli te wszystkie wentylacje, bo nie każdy nasz klient zna wcześniejszego S E.
Tu, tu zarysowań nie będzie widać, odprysków też nie będzie widać, nie? Yy, w porządku. No słuchajcie, no, no, premiera, która pojawiła się tego wózka w grudniu, to domniemam, że klientki, które kupią ten wózek, będą użytkowały go w takim okresie letnim, mocnym, wios-,
Mhm. Na wiosennym.
Mhm.
Mhm.
wi-, tak, wiosennym, letnim. Więc panel wentylacyjny pierwszy, panel wentylacyjny drugi tutaj z przodu.
No i pięknie.
Oczywiście jeśli chodzi o tył, to też mamy tutaj ten panel wentylacyjny.
To może obróć, co? Ten wózeczek?
Tak, tak, już pokażę Wam, już to
O.
Mhm.
wszystko obrócę. Coś, co zastosowaliśmy w Quicku S E dwa, mianowicie hmm,
Tak, też świetny
To jest świetna sprawa.
moskitiera,
patent.
Tak.
Mhm.
moskitiera, której nigdy nie zapomną, mamy w wyjściu na spacer.
Zawsze pod ręką.
Tak, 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 zawsze gotowe do użycia. A tu świeżynka, nówka, to
Tak.
Mhm.
Trzyma się.
trzyma się.
<laughs>
To też oczywiście jest w kolorze beżowym. Ok. I słuchajcie, teraz w torbie mam, to pożyczę.
Jasne, już Ci oddaję. Już się przyzwyczaiłam bardzo, zobaczymy.
Z bólem serca, ale oddajesz.
<laughs> Niestety.
Tylko na chwilę pożyczę.
Jasne.
Oczywiście mamy tu jeszcze blendę przeciwsłoneczną.
Proszę.
E, przepraszam.
<laughs> To jest kolejna
E, moskitiera to już... E,
Moja ulubiona blenda.
do spacerówki jeszcze, czyli mamy jeszcze jedną zapasową.
I słuchajcie, tu jest w kolorze blenda przeciwsłoneczna. A pokażę Wam, jak to się wpina. To też jest dosyć proste. Też elegancko zrobić tutaj wszystko równiutko, ładnie. O, proszę bardzo. Na pewno wielokrotnie widzieliście, że niektóre mamy przykrywały te wózki jakimiś tam pieluchami tetrowymi,
Mhm.
A nie wolno.
a nie wolno.
Dokładnie tak.
Natomiast tu mamy zrobione to profesjonalne, jest to daszek przeciwsłoneczny, który ochroni tutaj dziecko przed słońcem, tak?
E, powiedz nam, Andrzej, e, czym ten wózek wyróżnia się na tle konkurencji, dlaczego mama, wybierając swój pierwszy wózek, posta-, ma postawić na Muuvo?
Przede wszystkim jest to wózek kompaktowy, który jest mały po złożeniu.
Mhm.
Drugi aspekt to jest taki, że ten wózek możemy obsłużyć jedną ręką.
Mhm.
Czyli w takiej ekstremalnej sytuacji, kiedy mama jest sama, musi wejść na drugie piętro razem z wózkiem, razem z dzieckiem, to nie jest, to nie jest niemożliwe, bo wręcz wykonalne, słuchajcie.
Wręcz wykonalne. <laughs> Pokażesz nam najpierw szybciutko?
I możemy to, tak, możemy to zrobić w ten sposób. Czyli torba na ramię, dziecko wyciągniemy, trzymamy tutaj jedną rączką, druga ręka wolna i tu się przydają adaptery z pamięcią. Z jednej, z drugiej strony zestawiamy.
I brawo. <laughs> Pięknie.
Brawo, Andrzej. I idziemy.
Tak.
Proszę bardzo.
I jeszcze y, siateczka z zakupami, damy
Myślę, że tym się wyróżniamy.
Jasne.
radę.
<laughs>
Damy radę. <laughs> Drugie piętro. Ale
To może tak jeszcze szybciutko pokażemy spacerówkę, co? Jak się składa i czym się też wyróżnia, ale tak już naprawdę szybko, żeby tu naszych klientów nie zanudzać.
oczywiście, oczywiście adaptery, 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 adaptery podwyższające, gdzie możemy podwyższyć tą gondolę, ale również możemy wpiąć gondolę bez tych adapterów. Dla mam
I przypomnijmy, że nie zapinamy nigdy na adapterach podwyższających spacerówki.
w zasadzie ona się tutaj nie zakliknie, także, także nie będzie takiej możliwości.
O, to nawet dobrze. Mhm.
Słuchajcie, tu mamy tak klamrę magnetyczną, która ułatwia tutaj zapinanie, rozpinanie dziecka. Łatwy system regulacji pasów, gdzie dziecko jak rośnie, to po prostu my te pasy do góry przesuwamy.
Mhm.
Natomiast ten system też nie pije w ramionka, tak? Z tego względu, że jeżeli dziecko mamy zapięte w tych pasach, chcemy położyć, no te pasy po prostu nam się prześlizną, czyli nie będą piły dziecka w ramionka.
Mhm.
Jeśli chodzi o letnie dni, to możemy wydłużyć budkę. Proszę, zobaczcie, bardzo mocno tutaj zasłaniamy. Kolejna rzecz, letnie dni. Tu mamy wizjer, możemy zobaczyć, co się dzieje. Też taki podstawowa wentylacja, ale gdy potrzebujemy takiej większej, to korzystamy z tego panelu wentylacyjnego.
Mhm. Na początek. No i świetnie. Widzimy całego maluszka, tak naprawdę.
Tak jest, tak jest i
Mhm.
To jeszcze może pokaż, Andrzeju, ten śpiworek przepiękny.
tak jest. Jak już przeszliśmy na spacerówkę, to jeżeli to jest zimowa pora, to zakładamy śpiworek, który wygląda w ten sposób w całości. Natomiast jeżeli nasze dziecko jest starsze, jest to powiedzmy kolejna zima, tak? Wtedy rozpinamy ten śpiworek i mamy tak, ocieplacz na plecki i okrycie na nóżki, tak? Ocieplacz na plecki może być z jednej strony bądź z drugiej, tak jak mama sobie to wybierze.
Warto oczywiście powiedzieć, że to wszystko jest w pakiecie, w komplecie, więc
Tak.
Tak, wszystko jest w zestawie.
klient nie kupuje osobno. Ok.
Powtórzę jeszcze raz, adaptery podwyższające są w zestawie, śpiworek, torba, kosmetyczka, bądź też etui na telefon, dwa kosze, bo dwa kosze, jeden jest kosz beżowy, drugi jest czarny, czyli na zimową porę jesienną.
Na telefon.
To też jest świetne rozwiązanie.
I jeszcze
Tak,
Mhm.
szybciutko o tej wentylacji, bo to jest bardzo ważna rzecz.
tak jest. Pokażmy jeszcze z tyłu. Wentylacja w oparciu.
No i oczywiście regulacja budki, tak? Czyli tutaj zapewnimy zapas tutaj nad, nad, nad głową.
Mhm. To też jest fajne rozwiązanie.
To wszystko w zestawie. Jedyna rzecz, którą mama by musiała dokupić, jeżeli chce korzystać z fotelika, to adaptery do fotelika, bo też
Ale to zawsze
Jasne.
taka opcja jest.
Tak,
Mhm.
kupujemy osobno.
dokładnie. No więc, nic dodać, tak, nic ująć, nie?
To co, Monika, zapraszamy?
Zapraszamy do naszego sklepu w Ostrowie Wielkopolskim, sklepu BoboWózki. Słuchajcie, mamy fajne rabaty, fajne upominki dla naszych już mam.
Mamy do końca dnia Andrzeja, który nam pomoże.
Tak, dokładnie.
Tak jest.
Można się spotkać z naszym przedstawicielem z muuvo, z Maciejem, który stoi nas tutaj cały czas filmuje.
Cześć Maciej.
Pozdrawiamy.
<laughs>
<laughs> Więc cóż, zapraszamy i widzimy się w sklepie BoboWózki w Ostrowie Wielkopolskim.
Dziękujemy ślicznie. Do zobaczenia.
Cześć.
Hej.